Hej, witam was bardzo serdecznie w drugiej próbie nagrania tego filmu i czekajcie. Witam was! Jezus, czemu ja się z wami znowu witam? Nieważne. Czemu druga? Otóż nie nagrał mi się głos, kiedy nagrywałam to po raz pierwszy. A wyszedł mi taki fajny odcinek i wszystko poszło się dupi. Okej. Wiecie co? Eee... Eee, co ja chciałam powiedzieć?
Two thousand years later.
A dobra, pokażę wam mój pokój, bo pozmieniało się w nim trochę, nie powiem. Potem popozdrawiamy osoby na nowo. Wam pokażę rozmowę przy okazji. Pewne osoby nie dały mi skończyć odcinka i gdyby były, pewnie znowu by mi nie dały go skończyć. Ale oczywiście jestem taka świetna, że musiałam nie nagrać głosu, kiedy nagrywam ten dupny film. Ja musiałam wyłączyć kurde kartę. Nie chcę być twoim przyjacielem! To jest mój y, o, y, pokój dzienny. W nim spędzam wszystkie chwile, które tylko mogę, bo rzadko kiedy tutaj przychodzę. Tu mamy już halloweenowy design, ponieważ zbliża się Halloween. To jest ogród, widać kurna, moje zwierzoki zrobiły sobie Halloweena. Tak, specjalnie tak dziwne mówię, żeby było, była beka. Ale nie będzie beki, bo by beka była kurde w ostatnim odcinku. W tym odcinku, którym kurde nagrała, mi się zjebał. Kuchnia, w której nie ma prawie nic, bo nie kupiłam mebli do kuchni. I pokój dzienny, w którym od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej w Halloween z-, rozpocznie się impreza, więc jeśli nie macie mnie w znajomych, a macie konto na M S P, to mnie zapraszajcie, a i bądźcie wtedy i zrobimy Halloweena. I będzie impreza. Liczę na miliard zaproszeń od wszystkich. Po dwa razy. Chociaż wątpię, aby było to <laughs> możliwe. O, ten. Teraz popozdrawiamy osoby.
O hej. Właśnie nagrałam świe... świ... świe... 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 świe...
Two thousand years later.
Okej, już to napisałam, bo mi to zajęło, kurde, dwa tysiące lat. Nie chcę z tobą grać, Jezus! Pozdrawiam y, Anusia dwanaście X D. Y, właśnie teraz nagrywam. Od nowa. Pozdrawiam Evelyn Rose oraz Patty dwa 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 pięć. Pokażę wam kurde rozmowę, bo była trochę długa. Okej, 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 okej. Hejka ziemniaki spod mostu, X D, X D, nagrywam, więc przywitać się proszę. No elo, YouTube, no gitara, siema, X D, pen, pineapple, apple, pen, pub. Moja klasa ma obsession na punkcie P P up. Nie chcę się tego. Tuturu, X D, X D, P P P. Skończyłam nagrywać X D, ten odcinek będzie najbardziej szalony. Teraz montowanko i wstawianko, szalony jak surówka, dokładnie, bo napisałem o Pineapple Penie, to też, długopis o nazwie jabłko długopis. Zapisz się do mojej klasy, nagroda z bania, level hard, traum i tak dalej. X D, X D, w mojej to samo, w mojej nawet o Black Foxie gadają, o mnie, o, o. O. Wynos chyba z mojej klasy jest potato. Moje królestwo na biurko na czyli zaczytań czy zapiski nikim Anaconda, Jezu. Nie, X, X, ja pierdolę, kropka X. Cenzura napisana kok, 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 kok. Jaki dziki dzik. I nie nagrał mi się głos i dupa.
Boże, ale ten odcinek będzie lepszy, mówię ci, będę go montować, kurde, dwa lata i jeden dzień. Jakaś mago, Jezus, kurde, ona wygląda jak papeć. No w papeć! Ja no nie będę, no nie powiem, że tak. Będziesz. Więc zapraszam na jej kanał, bo ona też ma kanał. Zwariowane kaczki, subować ją, dawać jej tyle subów, że miała ich tysiąc. Tysiąc. Jezus, nic nie pisz. Powiem ci coś, ale nikomu nie mów. Ok, ok. Pauzę. Zrobię pauzę, bo nie chcę, aby ktokolwiek wyjawił jej sekret. Pauza. Pozdrawiam kaczka buziaczek małpa kropka p l. Zaczął mnie boleć brzuch, nie wiem czemu umieram. <laughs> Mam kaszel, mam kaszel. To mała Anais. Nie, dobra, nie będę tego śpiewać, ale ta mała Ana... Kurde, co ja mam z tym Gumballem? Ja kocham Gumballa. Nie, czekajcie, pauza, pauza. Już jestem. Pozdrawiam panią Kaczkę po raz drugi albo trzeci. Chyba drugi? Tak, drugi chyba, raczej drugi, tak, drugi. Drugi? Istnieje takie słowo jak drugi w ogóle? Dobra, ja będę już kończyć ten odcinek, bo nagrywam ileś tam. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć! Po prostu papa! Pa!